No cześć, witam Cię serdecznie, tu Tomek ze Florens Market. Przygotowania do zimy trwają, okres jesienno-zimowy się zbliża, ale to nic nie szkodzi przecież, bo nasze rośliny i tak mają się fajnie i w domach też pewnie Wam będą dobrze rosły, pod warunkiem, że dostosujecie się właśnie do tych porad, które teraz Wam opowiem. Słuchajcie, przytrzymanie roślin zimą nie jest wcale łatwe, nie należy do najłatwiejszych, ponieważ no wiadomo, no jest okres skróconego dnia, mało światła, trzeba uważać z podlewaniem, no ale właśnie na to szczególnie powinniście zwrócić uwagę, czyli na podlewanie roślin. Pamiętajcie, że w okresie zimowym, kiedy dzień jest krótki, no to wtedy metabolizm roślin też się troszeczkę uspokaja, rośliny nie pobierają tyle wody z gleby i musicie troszeczkę ograniczyć podlewanie. Też jakość wody, którą będziecie podlewać rośliny, powinna być w okresie zimowym lepsza, czyli nie kuście się na podlewanie roślin wodą prosto z kranu. Sprawdźcie, aby woda troszeczkę odstała sobie spokojnie w jakimś pojemniku i wtedy podlewajcie po dwudziestu czterech godzinach, żeby te wszystkie osady zniwelować. Też w jakiś sposób pozbądźcie się nadmiaru kamienia z wody. Możecie doda-, dodać kilka kropel cytryny do wody. W tym momencie pozbędziecie się kamienia. Na przykład ma to istotne znaczenie w momencie, kiedy zraszacie rośliny po liściach. Wtedy te osady kamienne nie pozostają na liściach i dzięki temu właśnie rośliny mają wie-, większy dostęp do światła, ponieważ liście są wtedy, y, niepokryte takim szarym y, nalotem. Pamiętajcie, że rośliny stojące przy oknach, kiedy wentylu-, wentylujecie pomieszczenia, y, są narażone na przeciąg. Dlatego w tych miejscach, gdzie będziecie y, otwierać okna, pamiętajcie, aby te rośliny troszeczkę odsunąć, aby nie doznawały szoku termicznego. To też ma negatywny wpływ na nie i mogą wtedy stracić część liści. Jeżeli chodzi o nawożenie roślin, no to w tym momencie na pewno też ograniczamy nawożenie do minimum, czyli w zasadzie już z końcem września, października już te dawki nawozowe zmniejszamy yy, nawet o połowę i z taką ilością nawożenia utrzymujecie stan aż do końca lutego. Od początku marca już można te dawki nawozowe zwiększać. Ma to istotne znaczenie właśnie w momencie, kiedy rośliny nie pobierają tyle wody, no i spowalniają metabolizm. No i przede wszystkim wchodzi tutaj w grę też fotoperiodyzm. Niektóre rośliny na właśnie krótki dzień reagują w taki sposób, że część składników odżywczych przekazują do korzeni, aby troszeczkę wzmocnić roślinę. No wiedzą o tym, że po prostu więcej światła nie będzie wpływało, więc automatycznie jakby ta praca, praca całe, całego procesu fotosyntezy jest spowolniona. Więc pamiętajcie o tym, że właśnie nawożenie też ograniczamy, ograniczamy podlewanie i przede wszystkim, jeżeli chodzi o światło, to musicie pamiętać o tym, żeby przenieść rośliny w troszeczkę jaśniejsze stanowiska. No, Niby rośliny się przyzwyczajają do miejsc, w których, w których rosną, owszem, zgadzam, zgadzam się z tym, ale w okresie zimy i jesieni na pewno y, skrócenie dnia powoduje, że będą miały niedostatek światła, więc warto rośliny przestawić w bardziej jasne stanowiska, to na pewno im pomoże. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Wracając jeszcze do podlewania roślin i często pytacie o zraszanie, czy wolno rośliny zraszać po liściach, czy nie. No są różne rośliny, które mają przeróżne wymagania. Przede wszystkim rośliny o gładkiej strukturze liścia możecie spokojnie zraszać. Lubią to wszystkie filodendrony, lubią to wszystkie epifity, takie jak na przykład hoje. Spokojnie możecie zraszać, zraszać po liściach i spokojnie też nawozić przez zraszanie, bo możecie małą ilość nawozu dodać do wody, którą zraszacie rośliny. Na pewno to ma dobry wpływ na jakość roślin i na ich wzrost. Także na pewno zraszanie roślin jest bardzo istotne, istotne w okresie zimowym. Jedynie nie zraszamy takich roślin, które mają taki kutner na liściach, na przykład Philodendron verrucosum, czy jakieś inne odmiany, na przykład kalatei, które mają taki welur na liściach, na przykład Calathea zebrina czy Calathea warszewiczii też ma taki welur na liściach. Powinniście, powinniście pamiętać, że wtedy to zraszanie w okresie, ogólnie zraszanie tych roślin w całym okresie uprawy nie jest zalecane. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o naszą szklarnię i o to, co nowego się pojawiło ostatnio, no to na pewno Xanthosoma. Xanthosoma w świetnej cenie, w średniej wielkości, także roślina do własnej produkcji, jest ona przesadzona do specjalistycznego podłoża, więc nie musi się martwić o to, że nie będzie Wam rosła, więc spokojnie możecie wiosną dopiero tą Xanthosomę sobie przesadzić. Hamalomena, tak ciężko to wymówić, jak Aglaonema też, ale Hamalomena to roślina, która przede wszystkim wyróżnia się pięknym, zielonym kontrastem liści z czerwonymi łodygami. Taka minimalistyczna roślina do dużych pomieszczeń, no i przede wszystkim ona jest w fantastycznej cenie.
Też, słuchajcie, mówiliśmy o hojach, akurat mamy fajną, zroszoną hoję w odmianie tricolor. To odmiana, która w naszym sklepie jest dostępna właśnie na bambusowym takim paliku, pięknie pozawijania, pozawijana, można sobie ją rozwinąć i rozwiesić w przeróżne części pokoju, także bardzo fajna rzecz. No i właśnie to nam też pokazuje hoja w okresie jesiennym, kiedy troszeczkę mniej jest światła, to właśnie końcówki liści hoi wybarwiają się mocniej w kolorach czerwieni. Roślina, która idealnie wpasuje się w większe wnętrza. Alpinia zomberta w wersji variegata z pięknymi listkami takimi właśnie zielono-żółtymi w masywnej doniczce. Słuchajcie, ostatnio przesadziliśmy całą partię tych roślin do większych donic, więc spokojnie możecie przez rok czasu jej nie przesadzać. Ona też jest we fantastycznej cenie, więc spokojnie do większych minimalistycznych pomieszczeń się będzie nadawała. Ostatnio też, słuchajcie, pojawiła się fajna rzecz w, z maluchów. Maluchy to u nas kategoria małe rośliny egzotyczne. Tam w, w sklepie internetowym możecie sobie kliknąć w tą kategorię i zobaczyć, co tam ciekawego jest. Ten maluch to mała Monstera Minima. W doniczce dziewięć, ona spokojnie jeszcze kilka miesięcy w tej doniczce będzie rosła. Przesadziliśmy je wszystkie do specjalistycznego podłoża, więc masz tutaj problem z głowy. I ta minima przede wszystkim jest w mega fajnej cenie, bo kosztuje około dwadzieścia złotych, więc ta minimka na pewno zrobi furorę w Twoim domu, będzie się wspinać pięknie po różnych, różnych palikach kokosowych czy bambusowych, które też w naszym sklepie możesz sobie zakupić. Mega fajne, mega fajne monsterki. Dokładnie mowa tutaj o monsterze Adansoni. Można by było tą odmianę pomylić naprawdę z, z monsterą ob-, obliką. Monstera oblika to odmiana, która jest mega ciężko, ciężko, to trudna do zdobycia. Oblika to w ogóle roślina kolekcjonerska, a ta Adansoni jest bardzo podobna do tej obliki.
Jest bardzo podobna do Monstery, właśnie Monkey Mask, a tutaj ta Adansonii właśnie pochodzi z grupy tych monster, które nazywamy Monkey Mask. Tylko że ta odmiana akurat ma pędy długie, bardziej pnące, na pewno roślina warta uwagi. Ostatnio też pojawiły się u nas fajne draceny w odmianie Mike. Żółte kolory to właśnie ten okres zimowy, który jest przed nami. I dracena to bardzo fajnie pokazuje. Ten fotoperiodyzm na nią tak zadziałał, że wybarwiła się jeszcze mocniej w kolorach żółtych. Oznacza to, że właśnie te składniki odżywcze przekazuje powoli do korzeni i uspokaja swój metabolizm przed zimą. Ale tak jak widzicie, właśnie kolory liści tej draceny Mike jest, są świetne. No i przede wszystkim ona jest u nas w fantastycznej cenie, także Monstera, Monstera, dracena w odmianie Mike to nie jest zwykła dracena taka na palu, taka tradycyjna, tylko ona wygląda jak japoński bambus, wytwarza takie bambusowe właśnie odrosty. I dracena Serculosa w odmianie Mike to taka pochodna popularnej odmiany Milky Way, za którą tak wszyscy szaleją i której aktualnie <laughs> nie ma i trudno ją zdobyć na rynku. No na pewno dracena Serculosa w odmianie Mike jest fajnym substytutem odmiany Milky Way. Wygląda fantastycznie. Zresztą też ciekawie wygląda jej siostra Florida Beauty, która też ma przecudne przebarwienia na liściach, zbliżone właśnie do Milky Way'a. Zobaczcie, Dracena Serculosa Florida Beauty. Także na pewno warto sobie te dracenki skomponować w, w zestawie takim i nabyć je, bo ono to, to naprawdę rośliny bardzo wdzięczne, niewymagające i bardzo fajnie rosnące. Monstery w odmianach Cobra z białymi przebarwieniami, pnące monsterki w trochę mniejszej wersji. One są w świetnej ofercie cenowej aktualnie. Około pięćdziesiąt złotych kosztują, także Monstera Cobra na pewno warta jest uwagi, ponieważ ona teraz zimą, kiedy tego słońca będzie mniej, będzie próbowała się wspinać coraz wyżej, także na pewno warto sobie ją nabyć.
No, ostatnio też przyjechały peperomie, watermelon. To tradycyjna, kolekcjonerska, fajna roślina dla właśnie y, kolekcjonerów peperomii. No to to jest totalny must have, także na pewno warto sobie y, w nią zainwestować. Niebawem pojawią się, pojawią się też różne odmiany nowych kalatei. Na tą chwilę, słuchajcie, wdrożyliśmy fajne, fajne promocje. Jeżeli macie ochotę o nich posłuchać, to zostańcie dalej. Chodzi o to, że w okresie właśnie końcówki września i października wprowadzamy mega fajną promocję na wszystkie rośliny marantowate. dziesięć procent zniżki z kodem promocyjnym, o którym powiem na końcu filmu. Także wpisujecie kod promocyjny na końcu swoich zakupów i obniża Wam to na wszystkie marantowate dziesięć procent. A marantowate to przecież nie tylko kalatee, ale to też stromante. Tutaj królowa stromante w odmianie Triostar. Jedna z moich ulubionych roślin. Świetnie wygląda, kiedy ustawiacie ją na oknie, bo promienie takiego delikatnego słońca czy światła przebijają się przez te liście i liście wyglądają tak, jakby były czerwone, tak jakby świeciły. Można je też ustawić gdzieś wieczorem koło lampy i działają jak witraż. Po prostu, zobaczcie, po prostu świecą, świecą te liście w, w momencie, kiedy rzutuje na nie światło. Także ta odmiana Stromante Triostar dostępna jest w dwóch wersjach wielkościowych. Tutaj macie mniejszą, tu macie dużą. Także na pewno możecie sobie spokojnie dobrać do wielkości pomieszczenia. Jeżeli macie małe pomieszczenia, to oczywiście gdzieś na okno możecie sobie wstawić mniejszą wersję. Ta większa wersja nadaje się właśnie do nowoczesnych pomieszczeń, gdzieś do większych donic. Warto zwrócić uwagę na Kalateę Zebrina. Kalatea Zebrina to odmiana kolekcjonerska, która u nas w wersji większej wygląda w ten sposób. No nie jest to tania roślina, dlatego że ona dosyć jest, można powiedzieć, że trudna, może nie trudna w, w uprawie, ale no nie jest tak łatwa jak pozostałe odmiany kalatei. Kalatea Goepertia, bo to też druga nazwa członowa kalatei, Kalatea Goepertia. Zebrina to odmiana, która naprawdę jest minimalistyczna, ale pożądana, ponieważ te przebarwienia liści w kolorach zieleni, bardzo ciekawych, no wyglądają niesamowicie w każdym pomieszczeniu, także nie popsują Wam żadnej aranżacji w domu. A dodatkowo, słuchajcie, mamy w promocji fajną y, odmianę y, właśnie tej zebriny, ale w mniejszej wersji. Dlatego, jeżeli macie ochotę nabyć sobie zebrinkę w mniejszej wersji w fajnej cenie, to jak najbardziej ona jest dostępna. Słuchajcie, tutaj Mamy aktualnie dosyć dużą ilość, która pojawi się u nas w sklepie. Ona naprawdę jest niedroga, a dodatkowo do tej niskiej ceny tej zebrinki mniejszej możecie sobie dorzucić właśnie kod rabatowy, o którym powiem na końcu filmu, i obniży to jeszcze dodatkowo o dziesięć procent cenę zakupów na te kolekcjonerskie rośliny. Pamiętajcie, że w tym okresie jesienno-zimowym na pewno będą potrzebowały troszeczkę może więcej słońca, więc warto je przestawić z totalnie ciemnych miejsc, kiedy latem troszeczkę słońca dochodziło, do miejsc troszeczkę jaśniejszych. Odmiany z ciemnym liściem, takie jak Calathea Doti, ona gdzieś wytrzymuje naprawdę w bardzo ciemnych stanowiskach, więc spokojnie poradzi sobie zimą, ale odmiany takie właśnie z zielonymi listkami, takie jak na przykład Calathea Geopertia w odmianach Orbifolia, ona będzie wymagała od Was troszeczkę jaśniejszych stanowisk. No, ta duża ilość zieleni, chlorofilu w liściach właśnie o tym mówi, że tego typu rośliny potrzebują troszeczkę więcej światła. Orbifolia jest o tyle fajna, że ma przecudne, duże liście i fajne barwy i dobrze wygląda właśnie w takich minimalistycznych, szarych pomieszczeniach. Te odmiany kalatei są naprawdę dosyć ciekawe i mają welurowe liście. Kalatea w odmianach Warscewiczii to rośliny, to kalatea o długich, takich lancetowatych liściach. Strasznie jest mocna, silna, te liście ma grube, grube ma pędy, no i te welurowe liście z pięknym wzorem, no to jest naprawdę fajna rzecz i oczywiście od spodu ciemny kolor. Także tego typu kalatei Warscewiczii lepiej nie zraszać wodą po liściach, ponieważ trudno też później ten nadmiar wapnia czy kamienia z tych liści usunąć i zostają plamy, ale przede wszystkim te kolekcjonerskie rośliny, jak właśnie Calathea Warscewiczii czy zebrinka, która aktualnie jest w fajnej cenie, mają takie welurowe liście, których lepiej aż tak mocno nie zraszać. No my też się przygotowujemy do zimy. Okres zimowy przed nami, więc na pewno ten okres grzewczy nastanie. Utrzymanie odpowiedniej temperatury w domu, odpowiedniej wilgotności przede wszystkim jest ważne. No a jak tą wilgotność utrzymać na odpowiednim poziomie? No to przede wszystkim, słuchajcie, macie trzy zasady takie podstawowe. Pierwsza jest taka, żeby kupić sobie nawilżacz. Także to jest bardzo fajny sposób na to, aby zwiększyć wilgotność w waszych domach. No, nawet dwa nawilżacze. Dzisiaj te pomieszczenia u wielu z Was są naprawdę duże i nawilżacz, który kupujecie, jeden mały może nie wystarczyć. Ewentualnie możecie sobie zakupić jakiś duży nawilżacz, który po prostu da radę. Drugą możliwością, żeby troszeczkę zwiększyć wilgotność powietrza, a jest to bardzo ważne w okresie w okresie zimy, dlatego że rośliny naprawdę potrzebują dużo wilgoci, wolą czerpać w tym okresie wilgoć z powietrza jak z gleby. Dlatego musicie pamiętać, żeby tą wilgotność podnosić. Drugim sposobem jest to, aby kupić sobie dużą ilość roślin. Oczywiście nie namawiam Was do zakupu roślin, ale polecam, bo to jest bardzo fajne hobby. Duża ilość roślin to przede wszystkim możliwość obserwacji ciągłej, bo cały czas coś się zmienia. Jeżeli macie jedną, dwie, trzy rośliny, nie jesteście w stanie zaobserwować, kiedy wypuszcza młode liście. Kiedy macie już ponad dziesięć roślin, dwadzieścia, trzydzieści czy nawet sto, to zawsze coś się dzieje. My aktualnie tworzymy sobie właśnie w swoim domu ścianę z skrzynek, na której będziemy prezentować niebawem Wam tutaj na kanale rośliny, jak one wyglądają. Kiedy tworzycie sobie całą ścianę na, na jakiejś stronie dobrze doświetlonej budynku wewnątrz, no oczywiście, no to w tym momencie podnosicie automatycznie wilgotność w całym mieszkaniu. I to ma świetny wpływ nie tylko dla roślin, ale też Wy się będziecie lepiej czuć, ponieważ ta wilgotność będzie większa. Trzecim sposobem na podniesienie wilgotności w pomieszczeniach jest to, aby kupić sobie akwarium z rybkami. To jest najfajniejsze chyba rozwiązanie, ponieważ wszyscy na tym, na tym mogą jakby zyskać, dlatego że wprowadzacie wtedy do domu takie mindfulness, powiedzmy, czyli będziecie w tym momencie mieli możliwość obserwacji nie tylko świata właśnie roślin, ale też świata podwodnego. I yy, też oczywiście możecie wprowadzić jakieś rośliny ciekawe do akwarium. No a właśnie akwarium, przede wszystkim zbiorniki otwarte, z których yy, transpiracja, parowanie wody jest na wysokim poziomie, na pewno daje duże możliwości do wzrostu roślin. One lepiej będą wyrastały, będą wypuszczały więcej takich korzeni, które będą odpowiedzialne za czerpanie wilgoci z powietrza, korzeni powietrznych. No przede wszystkim filodendrony mają takie właśnie tendencje.
Po prostu mieć więcej słonka i więcej tropików w domu. No i tego Wam życzę, słuchajcie, w najbliższym czasie. No a za mną filodendron w odmianie Moonlight, oczywiście aktualnie też w bardzo fajnej cenie, także kolory żółte w połączeniu z ciemnymi barwami liści, na przykład filodendrona Red, który też jest dostępny. To jest niesamowite połączenie. Ja Was, kochani, na tą chwilę żegnam. Myślę, że o jeszcze takich zimowych aspektach um, uprawy roślin w domu porozmawiamy w następnych filmach. Tymczasem Was pozdrawiam. Kod rabatowy do zniżki na wszystkie marantowate, na wszystkie kalatee, stromante, ktenante, to marantowate. W koszyku zakupowym na końcu wpisujecie kod promocyjny, kod rabatowy marantowate. Obniży to Wasze zakupy o dziesięć procent na wszystkie tropikalne rośliny marantowate właśnie z tej grupy. Pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie o zieleni w domu i trzymajcie się, życzę ciepełka w tym jesiennym czasie. Cześć!